Zadanie 18. W kartezjańskim układzie współrzędnych xy zaznaczono kąt alfa o wierzchołku w punkcie 0, 0. Jedno z ramion tego kąta pokrywa się z dodatnią półosią OX, a drugie przechodzi przez punkt P równa się minus 3, 1, tak jak na rysunku. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Tangens kąta alfa jest równy. W tablicach matematycznych macie zapisane definicje funkcji trygonometrycznych dowolnego kąta i mamy podane, że jeżeli mamy punkt M o współrzędnych x, y, to tangens alfa jest równy y przez x. Więc tak naprawdę wystarczy tylko i wyłącznie podstawić, czyli tangens alfa równa się y u nas jest równy, że ja tutaj jeszcze podpiszę, jest równy 1, x jest równy minus 3, czyli to będzie minus 1 trzecia. Odpowiedź D. Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.